Wielka Sobota w Kościele katolickim jest dniem oczekiwania na przyjście Chrystusa. Od wczesnych godzin wierni gromadzą się w kościołach i adorują Najświętszy Sakrament. Tego dnia błogosławi się pokarmy na stół wielkanocny. Tak też było w kościele pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego na Podzamczu. W Wielką Sobotę mszy nie odbywają się aż do wieczora. Tego dnia wierni spotykają się w kościołach po to, by poświęcić pokarmy, które następnego dnia znajdą się na świątecznych stołach. Skorzystałam z okazji i zapytałam Wałbrzyszan, co znajduje się w ich koszyczkach.
Jajeczka, chrzan, masło, sól, babka, kiełbaska,
No ja masła nie mam.
A właśnie, skąd masło? To jakoś z tradycji się wywodzi, bo ja też nie słyszałam osobiście.
O, tak.
no masełko.
Babeczki, jajeczka, pisaneczki, baraneczki.
A jajeczka osobiście pani malowała?
Ja osobiście malowałam, bo, ale tak z boku.
Czy ktoś pomagał?
Nie no, to jest akurat sztuczne, tamto resztę jest e, własne, własne.
Proszę, to są moje jajeczka, które ja robiłam. Drapię jajeczka, gotuję w cebulce i wydrapuję różne wzorki, y, kokardeczki. Tu mam jedno z takich jajeczek. Drugie jajeczko to jest takie ładne. No, siedzę nad tym może z dwie, trzy godzinki tylko przed
Mam y, chleb, y, obrane jajko, y, kiełbasę y, oraz sól i masło.
A dlaczego jajko jest obrane?
Y, żeby y, skorupy, y, które później się i tak wyrzuca, nie zostały poświęcone.
I to nawiązuje do tradycji twojej rodziny?
Tak, to nawiązuje do tradycji, ponieważ mój pradziadek też tak robił.
Jajeczka, baranek, babeczki.
A jajeczka pięknie umalowane, sama pani robiła?
No tak o tylko poskrobałam, bo teraz nie mam czasu, zawsze robiłam w kolorach, ale teraz już nie miałam czasu.
Czyli koszyczek pełen tradycji, tak? Czy jakieś nowe trendy pani wprowadziła?
No nie, nie, raczej stare.
Tradycyjnie. Jajka, szynka, ciasty, ten, babka, chlebek, chrzan, masło.
A co znajdzie się na wielkanocnym stole?
Wszystko to, co jest tutaj.
Bajanek.
I taki piękny, wielki zając, a jajka się, są w koszyczku pomalowane? Sam malowałeś?
Nie.
Nie, jest taka naklejanka, powiedz, ładna.
Ładna.
No, taki już.
I
Pokażesz? Pokażesz, co tam masz jeszcze? O, tak, tak, baraneczek, babeczka, tak, ślicznie.
baba, babeczkę.
Chrzan, jajeczko, kiełbaska.
A jeżeli chodzi o wielkanocne śniadanie, to co znajdzie się na stole?
To co zazwyczaj, no potrawy takie jarskie, nie? No wędlinka, mięsko jakieś.
Nawiązujące do tradycji, czy może jakieś nowe trendy?
Nie, raczej do tradycji. Starej daty jesteśmy.
Pomysłów na ozdobienie pisanek było wiele. Niezależnie od tego, czy koszyczki były małe czy duże, we wszystkich znajdowały się tradycyjne potrawy, a wierni przybywali do kościoła całymi rodzinami.